Cześć, z tej strony Jaskier sto czterdzieści cztery i zapraszam na nasz kolejny, bodajże piąty odcinek Minecrafta. A po raz trzeci to mówię. No i okej. Tu położyłem stone bricka. O kurwa! Teraz mnie będziesz atakował? Okej, ja tak się nie bawię. Może teraz zmienię sobie na Peacefula, bo się boję z nimi lać, yy, w noc, kiedy nie mam żadnego dachu nad głową. Zaraz mi tu pierdzielnie jakiś Enderman. Albo Creeper. A ja tego nie chcę. Zapomniałem o włączeniu. Boże. Byłby straszny fail, gdybym zginął podczas budowy i musiał wracać po raz tysięczny. Nie no dobra. Po raz tysiąc pięćset osiemdziesiąty ósmy. Nie, nie liczyłem. Tak się robi łóżko. Tak się robiło stone bricka, jak widzieliście pewnie. Dobra. A ja, jak już mówiłem, zaczynam robić sobie, tak, nie mylicie się, zamek. Robimy zameczek dzisiaj. Wielki. No dobra, nie taki wielki. Ważne, żeby był dla mnie tylko. To znaczy, żeby mnie bronił przed potworami. Dobra. Teraz sobie będę nagrywał. Będę czekał na tego kobla, aż się będzie zgrywał ja tutaj. Albo nie, jeszcze was trochę pomęczę. Haha. Pomęczę was trochę. Mam jeszcze trochę czasu. No i pomęczę, pomęczę. A potem zmienię na dwukrotnie szybsze tempo. Znowu pokazuję, jak się robi kobla, ale dobra. O, tam już się pojawia łuna. Słonecko! Jej. Nie powiem, lubię.
Dobra, może to się kiedyś przyda przycisk. Rany boskie, ile to może się robić. Dobra. Przestaję was nudzić. Robię dwukrotne przyspieszenie i tyle. Na razie puszczę jakąś pewnie muzyczkę. Ale nie wiem. Prawdopodobnie tak. Nie przejmujcie się, jeżeli usłyszycie metal. Tak naprawdę ja tylko metalu słucham jak tomu, jak komuś, ale jak coś, to też tutaj będę wstawiał inne piosenki. Staram się wdrażać powoli w inną muzę. Ale na razie z mizernym skutkiem. No i na razie mam taką ściankę. A za chwilę się zmieni na większą. Muahahaha.
Truth to existence I found in my dreams, yet I saw in the fields of souls, doubt and the glints of an eye.
Among the many, I found a few, and none could foresee the coming of their fate. Bewildered by confusion, fearing what they never knew, they chose to remain restrained, restrained, restrained.
No i tym sposobem doszliśmy już do końca tego odcinka. Yy, z góry sorry za, za małe nieogarnięcia, to znaczy, że za ten, mm, za y, pokazywanie menu w filmiku, ale dużo obecnie ludzi do mnie przychodzi i nie dość, że zamknę drzwi, to są to rzeczy dosyć ważne. A więc, no jak już mówiłem, to już koniec tego odcinka. Dużo zrobiłem, jak widzicie. Wystarczająco dużo, żeby to można powiedzieć na koniec odcinka. Tu będzie wejście z desek. Tutaj jeszcze ułożymy blanki w następnych odcinkach. No właśnie, następne odcinki. Pojawiło się też wieżę. Pojawi się kasztel. Mój oczywiście. Tylko nie wiem jak z potworkami. Będę musiał zobaczyć to kiedyś sobie. Tutaj. Ale i tak, nawet jak będą potworki, to będę dobrze ufortyfikowany. W obronnej twierdzy. Akurat słoneczko wstaje, to zobaczymy, jak to wygląda no z tamtego znowu widoku. Tyle, że teraz trochę bardziej oszpeconego. I chyba od góry. No to za chwilę się zobaczymy. No i tak, jesteśmy tutaj. Tak to całkowicie wygląda w pełnej okazałości. Mogę uznać, że po zrobieniu jeszcze kilku wież, wejścia i tutaj rozbudowania tej części będzie po prostu zajebiście. Skończył nam się stone. I my kończymy ten odcinek. Na razie trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.